Witam i zapraszam na pierwszy filmik z trzyczęściowej serii na temat Juliusza Cezara, jednego z największych generałów w historii. Jest rok siedemdziesiąty trzeci przed naszą erą. Trwa wojna domowa w Republice Rzymskiej między gladiatorami, czyli niewolnikami dowodzonymi przez Spartakusa, a rzymską armią. Jednym z żołnierzy jest zaprawiony w bojach Juliusz Cezar. Wódz buntowników plądruje Italię i rusza na Rzym ze swoimi stoma tysiącami gladiatorów. Na ich drodze są jedyne trzydzieści tysięcy legionistów, dowodzonych przez bogatego polityka Krassusa. Wśród nich jest również Cezar. Juliusz imponuje Krassusowi, co skutkuje awansem. Następnie atakują Spartakusa i odnoszą zwycięstwo w bitwie nad rzeką Silarus, tym samym ochraniając Rzym. Krassus pragnie zostać konsulem, czyli najważniejszym urzędnikiem, lecz inny generał, Pompejusz, jest bliżej Rzymu. Dowiedziawszy się o zwycięstwie Krassusa, rozpowiada w Rzymie, że to on pokonał Spartakusa. Wściekły Krassus przybywa z Cezarem do Rzymu. W Senacie dochodzi między nimi do kłótni. By uniknąć rozlewu krwi, Juliusz wpada na pomysł, by to on został konsulem, aby przepchnąć ustawy Krassusa i Pompejusza. W ten sposób odwleka wojnę choć na chwilę. Senat nie zgadza się na ustawy, więc Cezar ich zastrasza, co skutkuje ich przepchnięciem. Krassus i Pompejusz myślą o własnych karierach, co prowadzi do tego, że Cezar zostaje odesłany. Juliusz musi zyskać chwałę i przyciągnąć uwagę, więc rusza na region, który nie zdołał podbić żaden rzymski dowódca – Galię. W pięćdziesiątym ósmym roku przed naszą erą najeżdża ten region i wszystko idzie dobrze, aż do pojawienia się Wercyngetoryksa. Tymczasem zazdrosny o sukcesy Cezara Krassus wyrusza na królestwo Partów, gdzie zostaje zabity. Do Galii przybywa Marek Antoniusz, młody szlachcic, wraz z wieloma innymi młodymi mężczyznami zainspirowany Cezarem. Dowódca Galów stosuje taktykę spalonej ziemi, co powoduje brak żywności. Juliusz obraca jego strategię przeciwko niemu, budując mur wokół miasteczka Alezja, odcinając dostawy żywności. W Italii Pompejusz zostaje konsulem. Do Alezji przybywa nawet dwieście tysięcy Galów, więc legioniści budują drugi mur. Gdy docierają galijskie posiłki, rozpoczyna się bitwa. Dzięki atakowi rzymskiej kawalerii na tyły wroga, Rzymianie odnoszą wielki sukces.